Kto urodził się dnia 3 września, jest elegancki i lubi być wyróżnianym. Jest to człowiek szlachetny, prawy, inteligentny i dowcipny. Chętnie poświęca swój czas na studia. Współczuje on ludziom nieszczęśliwym i chętnie spieszy im z pomocą w potrzebie. Dość dumny, zręczny w sposobie wyrażania się, elegancki w swym kostiumie i sposobie zachowania się, potrafi być uczynnym przyjacielem. Wrażliwy, impulsywny, nieraz interesuje się poważniej sztuką klasyczną. Prędko się decyduje, jest odważny i przedsiębiorczy. Chodzi dość szybko i chętnie podróżuje. Umysł jego jest bardzo czynny i wykazuje zainteresowania bardzo wszechstronne. Trzeba stwierdzić, że jest to człowiek pożyteczny. Uprzejmy, obdarzony wyższą inteligencją. Patrzy się na to wszystko z punktu widzenia użyteczności społecznej. Przy tym wysokim jego charakter jest giętki, przystosowujący się i dzięki temu potrafi w życiu zajmować z powodzeniem najrozmaitsze stanowiska. Najczęściej okazuje dużo energii i objawia w czynach mocną wolę. Gdy raz się do czegoś zabierze, rzadko nie doprowadzi do pomyślnego zakończenia. Wady: lubi być wyróżnianym, ale nie jest znowu zbyt dyskretnym i nieraz też nie potrafi utrzymać w tajemnicy ani swych własnych sekretów, ani też powierzonych mu przez innych. Czego się strzec powinien? Namiętności jego są dość silne, a o ile nie zostaną opanowane i zbytnio wybujają, mogą spowodować przykrości życiowe. W miłości może być narażonym na niemiłe przeżycia. Mimo wszystko zrobi karierę, będzie się cieszyć ogólnym uznaniem, a nawet mogą spaść na niego różne zaszczyty.